Nazywam się Katarzyna Wyżny, jestem psychologiem i zapraszam do pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Oleśnicy. Nasza szkoła to miejsce spotkań. Spotkań uczniów z nauczycielami w trakcie lekcji, konkursów, olimpiad, spotkań z rówieśnikami, z bliskimi osobami, z przyjaciółmi, spotkań z przedstawicielami uczelni wyższych, jak również spotkań z interesującymi, pełnymi pasji ludźmi w trakcie różnego rodzaju wydarzeń naukowych, kulturalnych, artystycznych. Czymś, co jest ważne dla nas w szkole, jest życzliwa atmosfera, jest dobre przygotowanie do studiów i wspieranie uczniów w ich rozwoju osobistym. Szczególnie zachęcam do nauki w klasie psychologiczno-językowej, klasie, w której przedmiotami realizowanymi w zakresie rozszerzonym jest język polski, biologia, język angielski. Uczniowie tej klasy będą mieli możliwość poznania podstaw neurobiologii i podstaw psychologii oraz uczestniczenia w warsztatach z zakresu rozwijania kompetencji emocjonalno-społecznych oraz w warsztatach komunikacji społecznej i wizerunkowej. Ponadto uczniowie tej klasy będą mieli możliwość uczestniczenia w zajęciach na Uniwersytecie Wrocławskim oraz w warsztatach psychologicznych na Uniwersytecie SWPS we Wrocławiu. Uczniowie też będą mieli możliwość wzięcia udziału w różnego rodzaju konkursach, w tym konkursach psychologicznych i innych ważnych dniach szkoły, takich jak Dni Uważności, Dni Życzliwości, Dni Języków Obcych czy wernisażach artystycznych. Zapraszamy.